Cześć, z tej strony Bartix 99, to jest kolejny filmik na moim kanale, a dzisiaj gram z...
To ja, Mazur X.
No, to jest gra z mojego lepszego konta. Lepszego, zobaczcie konto Mazureksa. Da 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 da.
Wolicie nie.
Da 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 da. Tik najlepszy. On ma Shelly, a wy nie. Haha, ja też mam.
Dobra, gramy bez.
Moja najlepsza postać. Da, da, widzicie, o, Leon. Dobra, no to lecimy.
Ty masz Bibi czy nie? Masz.
<laughs> Ty masz Bibi czy nie? Jak mam wszystkie epiki, to nie mam Bibi.
Bibi to mityk.
Znowu. <laughs> Nie, super rar. Albo nie, w alei pucharków jest.
No, za 5 pucharków.
<laughs> Nie. Chodź tu.
Nie.
Tak. Tak.
Connecting Lost.
Nie.
Se idź po tego tu.
<laughs> Nie.
To jest Tixon.
Nie.
Pomocy.
No serio, boi się Tika, a jeszcze Kuba XD. Pozdrawiam. Dawaj go. No i teraz na Tika. On jest taki niby prosem. Uważaj, ten Tik uważa się za prosa. O, uwaga.
Tam jest jeszcze jeden tik.
Co to? Oni są nienormalni, że grają Tikiem.
Taka ranga.
Ty leć na niego, wie... Aha. Ja uciekam. Ja jestem w krzakach, widzicie? A szkoda, że nie widzicie z perspektywy Mazura.
Dobra, ktoś z miny dostał. Leży.
Mamy 7 power cubesów. O nie. Tik nie bierze. Je, zabiłem.
Spike leży.
No widzę. Kile, widzicie.
Gdzie jest ten Poco?
Uwaga, Bibi! Nie! Dedłem.
Naprawdę, Poco, aż tam poszedłeś.
I miny. A. No i Spike cię jeszcze zabije. O, no jeszcze Bibi musiała banią.
Ajajaj.
Ale ten, komplikacja. Plus 2.
Plus też.
No to pierwsza gierka. Takie jakby powiedzieć.
Dudu.
<laughs> No nie, udano. Widzimy się na następnej. Okej, teraz Mazurek zgra Dynamike'iem, a ja 8-bitem. Na zadymie. Okej, let's do this.
Zróbmy to, panowie.
Z Leonem. I'm Bananek. Pozdrawiam.
I przez chwilę myślałem, że gram postacią na blisko.
Bananek.
Ja mam sobie goniaka.
Ja też. Widzowie mogą to potwierdzić. O. No taki strzał. A ty jeszcze jako jedyny nie dedłeś.
Jeszcze.
No właśnie.
Już dobym. Ja mam takie lagi, że nawet ruszyć się nie mogę.
Ej, kiedy grasz Bullem i dla Poco zostaje 1 HP, a masz Connecting Lost i on ucieka.
Nie, i on wygrywa.
O nie! Nie, i on cię zabije, bo ty masz mało HP.
Dawaj,
Strzelaj, bananek! Jest! No i gol, wygrywamy 1-0.
A nie wy, bananek.
No i bananek. Jezu, fame! 8-bit wyzywa nas na Fame MMA. I fame.
Kurde, ale ja mam lagi.
Laga Gangnam Style. A.
Co tam u was się dzieje?
Jeśli chcecie zobaczyć perspektywę Mazureksa, to wbijcie na jego kanał. Opening 21 skrzynek. A ten Lucky ma w kamper i niby uważa, że gra Bullem. Lagi. Laga Gangnam Style. Leci. My robimy coś, a ty robisz. No halo.
Ten Leon nie umie grać.
Umie. Ale ja lepiej.
Jezu Chryste, no!
Ten bananek sam nie poradzi się. A. Jej, wygraliśmy. Druga gierka udana, wygra. Nie to! A, zapomniałam, że nam strzeli raja, a już mówię, że wygrana. Wygrywa. Lecę, bo chcę.
Lecę, bo życie mi każe. Dawaj Leonik.
Dawaj Nazario. Mazurek! Mazurek!
Nie, ale to jest słabo, jak krzaków nie mamy.
<laughs> Krzaków nie ma.
Gdy Bull jest na dogrywce w Brawl Ballu i nie ma krzaka.
To wiadomo, że wygra.
Albo ten, gdy ma Star Power do Rose, że on jej się odradza, że 300 HP jej się
No, że tam życie się odradza w tym.
w krzaku. No i nagle i widać co jest. I dogrywka i nie ma krzaczorów. Leci! Aha. Remis 35 pucharków. Dobra, widzimy się na trzeciej rozgrywce. Opening jednej skrzynki. No. I po openingu. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Widzieliście to, Mazurek wziął legendę, której ja nie mam.
Spoko!
<laughs> Yeah!
Ja znowu mam lagi.
Ja też! A ta powiedziała yeah. Da, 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 da.
Ty pomocy.
<laughs> Poco versus Nita. Nie!
Kto wygra, ja na lagach czy Nita bez lagów?
<laughs> Ty.
Oczywiście, że ja na lagach.
<laughs> No i wygra.
Jestem dobry w tą grę.
Ja jeszcze lepszy. A. Jej, nie mam lagów. Chodź tu. Poco bez lagów. Mam lagi na lagi. Skrzyneczka.
Nita się stoi, tak.
<laughs> Ta moja wieżyczka. Czekaj. Moja wieżyczka zabiła. Weź. Weź go ode mnie. Nie, nie tu. Ultem. No, coś dziwnie idzie ta rozgrywka. Poco! Ratuję cię. Da, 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 da.
Strzeliłem?
Nie. No i jeszcze. Trzeba go się pozbyć. Jest!
Darkinson.
<laughs> Na lagach. Ale udało. No to jest... No kolejny ma lagi. Rico.
I'm longest time. Gdzie Rico? O tu. Jeszcze z gałą leci! Leci pros! Piętna! Czterna. Jej na linię.
Dawaj piłkę od razu.
Proszę. Nie!
Naprawdę.
Dogrywka. 4 sekundy przed końcem meczu. Nybgłaj.
To ja już wracam.
No, Poko na bank! No na bank to zrobi. No mówiłem, że Poko to zrobi. No, Poko zrobi rewelację. Widzimy się w ostatniej gierce. Jednak z powodu nie powiem, sam będę musiał dokończyć tą ostatnią rozgrywkę, tylko tutaj aktywny, tylko nie. No to sobie zagramy Darrellem. No to leci. Jak coś, gdy ci Mazurek złączy, to oglądaj. Mortis rana robi. No i dead. Leci pik Faruk. Zoro. Nie. Gdzie Frank? Jest, okej. Mamy ulta, więc możemy zrobić na kogoś podjazd. Aj. Pik Faruk. Pupik. Idzie Mortis, leci. Wygrajmy to. Pomagam, pomagam. No, chodź tu. No, dawaj, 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 lecim, lecim, lecim. No i dawaj, dawaj. Frank, mogłeś ultem dawać. Mogłeś. Pik Faruk. Modi tak. Śmiesznie się nazywają. Niektórzy. Może niektórzy też mogą powiedzieć, że ja śmiesznie się nazywam. Nie, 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 muszę szybko ultem, muszę szybko ultem. No dawaj go. Aj. No i teraz lecicie. Dawać. Lecimy. O.
Poko. Poko zabił Daryla. No 20 sekund do końca rozgrywki i nadal 0-0. No. Jest, udało się 6 sekund przed końcem meczu udało się strzelać zwycięskiego gola. No i wygrana. Plus 8.
Bartek strzelił gola.
No. <laughs> A on nie ogląda. No to jeśli chcecie kolejny filmik z mojego lepszego konta, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. O, i dzwoneczek. No to do widzenia i cześć.